Witam was, przyjaciele. Pewnie zastanawiacie się, gdzie byłem, jak mnie nie było. Otóż odpowiedź jest trudniejsza, niż mogłaby się wydawać. Pewnie wielu, wielu z was, czyli jakieś tysiąc, dwa tysiące osób, które jeszcze przypadkowo wchodzą na ten <laughs> zdechły kanał, zadają sobie pytanie, gdzie podział się Rafałczu? Stwierdził, że opuszcza YouTube'a? Stwierdził, że brak mu jakiejś motywacji i nie ma sensu dalej ciągnąć, ponieważ polski YouTube troszeczkę zmienił się? Nie. Przez ten cały czas studiowałem korę dęba Bartka. Tak. Dobrze słyszycie. Studiowałem korę i rozkrój dęba Bartka. Ale jak to, Rafałczu? Jak mogłeś studiować korę, rozkrój i średnicę dęba Bartka? No widzicie. Odpowiedź jest naprawdę na wyciągnięcie ręki. Otóż dąb Bartek to naprawdę prastare, wspaniałe drzewo. Nie, nie drzewo. Mój przyjaciel. Mhm. Razem z Wojciechem postanowiliśmy, że wybierzemy się w naprawdę niesamowitą podróż. Nie powiem, ta przeprawa była ciężka, była naprawdę ekscytująca. Poznaliśmy tam naprawdę wiele niesamowitych osób, które również, tak samo jak my... Wojciech, gdzie w ogóle jesteś? Które tak samo jak my starały się poznać tajemnicę tego prastarego dębu. Dobra, Wojciech, odłożę cię na sekundę.
O nie!
Cio! Poznaliśmy naprawdę wiele niesamowitych osób, które również chciały poznać tajemnicę dębu Bartka, ale to była pułapka. To była pułapka. Dlaczego? Jeszcze sam nie wiem. Nie, nie, tak na poważnie. Jak sami pewnie teraz wchodzicie w kartę na czasie, wszędzie, ale to dosłownie wszędzie, to jak, jak, jakby nie było największy trend aktualnie na polskim YouTube. Wszędzie możemy znaleźć filmy na temat dęba Bartka. I to jest naprawdę niesamowite. Tak. To jest niesamowite, że dąb Bartek zyskał aż tak wielką popularność. Zapytacie się dlaczego? A. Odpowiedź jest banalnie prosta. Dąb Bartek to tak naprawdę kasztanowiec. Mhm. Ja sam nie mogłem w to uwierzyć. Sam nie mogłem w to uwierzyć, ale zdobyłem dowody, które pomogą mi rozpropagować tą teorię. Kolejna rzecz. Zapytacie się, jakie dowody, Rafałczu? Jakie dowody zdobyłeś, które pozwolą zdemaskować dęba Bartka? Ha.
I to jest rzecz, którą warto poruszyć w tym materiale. Wyprawa po Dęba Bartka zmienia człowieka. Zmienia człowieka niewyobrażalnie. Nie jestem już tą samą osobą, którą byłem kiedyś. Kiedyś młody, przystojny youtuber z ambicjami, z marzeniami, z... A! Wojtek, obiecałem sobie, że nie będę płakał. Obiecałem sobie, że nie będę płakał, ale chyba... Chyba trzeba. Tak czy nie? Odpowiedz, Wojtek.
To jest amelinowe!
Może dam Wojtka do kamery. Wojtek, odpowiedz na to pytanie.
Nie pomaluję.
A! Szkoda szczępić ryja. Jakie są dowody, że dąb Bartek to tak naprawdę kasztan? Już wam zaraz pokazuję. Nie chciałem tego robić. Naprawdę bardzo nie chciałem wierzyć w to, co zobaczę, tak? Znacie pewnie pana Kurczaka. Pan Kurczak. Bardzo pospolita, e, bardzo sławna osobowość we wszelakich social mediach. Fajny chłopak. Aczkolwiek to, co zobaczyłem na miejscu, zmroziło mą krew w żyłach. Mhm. Proszę tylko spojrzeć. Widzicie to? Widzicie to? Pan Kurczak tak naprawdę jest kurczakiem G M O. Genetycznie modyfikowany pan Kurczak. Nie mylicie się. Tu znajduje się udko kurczaka w miejscu głowy. A słuchajcie tego. Ja sam jestem w szoku. Sam jestem w szoku. Nie sądziłem, że, że to się wydarzy. Ale to jest niezbity dowód na to, że dąb Bartek to tak naprawdę kasztan. A wiecie, kto jeszcze jest kasztanem? Nie? Nie wiecie, kto jeszcze jest kasztanem? Hmm. Już wam mówię. Marcin Dubiel. Marcin Dubiel jest kasztanem. Kasztanowiec. Drzewo. Zaraz wam dokładnie wszystko powiem. Sekunda. Kasztanowiec. Rodzaj drzew. Rzadziej krzewów należących do rodziny mydleńcowatych. Obejmuje około dwadzieścia pięć gatunków pochodzących z południowo-wschodniej Europy, Ameryki Północnej oraz Azji Wschodniej. W Polsce wszystkie uprawiane gatunki są introdukowane przez człowieka.
Gatunkiem typowym jest kasztanowiec zwyczajny. Zwróćcie uwagę na to. W Polsce wszystkie uprawiane gatunki są introduktowane przez człowieka. Wiecie, przez kogo introduktowany jest, był Marcin Dubiel? Ha. Przez stu. Przez, przez polskiego pingwina. Z naciskiem na polskiego. Jeszcze raz wam przeczytam. W Polsce wszystkie gatunki uprawia, uprawiane gatunki są introduktowane przez człowieka. W Polsce. Polski pingwin Marcin Dubiel. Naprawdę jestem załamany wynikami badań. Nigdy nie sądziłem, że dąb Bartek to tak naprawdę kasztan, którym jest znowu Marcin. Dla mnie naprawdę za wiele. Przyjaciele, widzimy się za kolejne siedemnaście lat. Muszę dowieść, że Marcin Dubiel nie jest dębem Bartkiem. Tylko jak? Oto jest pytanie. Z tą myślą was, przyjaciele, zostawiam i liczę na to, że pomożecie mi w rozwikłaniu tej niesamowitej tajemnicy lasu. Właśnie tak. Straszne rzeczy.